Cześć, jestem Monika. Chciałam krótko opowiedzieć o sesji z Beatą. Yy, pracowałyśmy na emocjach i rzeczywiście wyszły wszystkie złe emocje ze mnie, które całe życie siedziały i, i w sumie zaprzątały moje całe życie. I jestem bardzo z tego zadowolona, bardzo szczęśliwa, bardziej uśmiechnięta. Yy, odzyskałam kontakt z córką, czego bez Beaty nie dałabym rady. Ale człowiek musi sam przeżyć to. Więc na początku nie chciałam, bo to nie był mój czas. Ale widocznie przyszedł później mój czas i, i bardzo dużo rzeczy zrozumiałam. I jestem za to jej ogromnie wdzięczna, naprawdę. Kto może, niech idzie. Chodzimy całą rodziną. Mąż, córka piętnastoletnia, syn dwudziestoletni, przyszła synowa. Więc wszyscy są teraz inaczej funkcjonują. Idzie naprawdę inaczej funkcjonować po sesjach Beaty. I to nie tylko emocje, nie tylko dużo rzeczy nas w życiu blokuje. A teraz jesteśmy silniejsi, z większym uśmiechem, z większym powerem do życia, że wszyscy znajomi moi się dziwią, co ty robisz, że ty się non stop cieszysz, że ty jesteś taka pełna energii, że ty żyjesz, żyjesz, co teraz w tym czasie wszyscy są zabiegani, zestresowani. To jest niewarte. A Beata wprowadziła w moje życie bardzo duży spokój, harmonię, nie tylko w moje, bo to, co ja miałam w sobie, to przenosiło się na rodzinę, ale my tego normalnie ludzie nie mogą tego zrozumieć, dopóki nie przeżyjesz sesji u Beaty. Więc jestem ogromnie jej wdzięczna. No i chyba, chyba na tyle, bo jest bardzo dużo do opisania, da, dużo do rozmowy, ale tego tak nie idzie w trzech słowach powiedzieć.